Cześć, witam was moi drodzy bardzo serdecznie w programie Fame Farmazon, w którym będziemy musieli zlokalizować największego farmazona. Co prawda moglibyśmy ten program zakończyć za dziesięć sekund i wygrałbym go ja, ale dam tutaj naszym uczestnikom pograć, pobawić się.
Łukasz Tuszol Tuszyński!
Oskar Pam Pam Wierzejski,
Hubert Dajczman! Witamy ciebie, Hubercie.
Kamil Minda.
Brajan! Bojan Bojanko! Witamy ciebie, Brianie.
Jest również z nim jego osobowość szczuru, który jest bliski tobie, Wojtek.
Ale tobie również.
Zapoznam was później.
Czy to jest twoja postać wykreowana, czy ty często imprezujesz?
Wszystko na faktach, wszystko na faktach.
Dobrze.
Witam.
Ale witamy również Alana Kwiecińskiego. Teraz przechodzimy do nie kto innego jak Marcin.
Ale ty... Teraz moja kolej.
A, dobrze, no to zapowiedz, Marcin.
Marcin! Cesarz Najman! Witamy ciebie.
Chciałbym od razu powiedzieć, że mamy tutaj do czynienia z arcyfarmazonem, ponieważ na moich mediach społecznościowych zamieściłem relację, że ten program zakończę w dziesięć sekund, bo największym farmazonem, jak wszyscy wiemy, jest Bombelos. Bombelos już się od razu ściągnął, od razu sam się przedstawił, bo chciał jakby to zdetonować tą, tą bombę jeszcze szybciej, <laughs> żeby, żeby nie wybuchła.
Dlatego, moi drodzy, Bartek Hermes.
Jeden z was został wybrany jako farmazon i będzie przez całą konkurencję znał wszystkie odpowiedzi. Waszym zadaniem jest obserwowanie wszystkich graczy i wytypowanie farmazona.
Pora na słuchała.
Czy wiecie, jakie jest motto cukierników? Ciasto pieniądz. I tym pięknym sucharem zaczynajmy pierwszą rozkminkę.
Runda pierwsza to rozkminka. W tej rundzie będziecie odpowiadać na najróżniejsze pytania z wiedzy ogólnej. Jeśli odpowiecie poprawnie, możecie wziąć kolejne pytanie na siebie albo przerzucić je na inną osobę. Tuszol, kto powiedział? Como no está bueno, si mi Kinder bueno.
Nie wiem, Casio?
Niestety nie.
Jest to błędna odpowiedź.
Powiedział to Rafonix.
Oskarze, kto walczył w main evencie na gali Fame M M A siedem?
Ferrari Polak?
Jest to błędna odpowiedź.
No jest to Popek Stifler.
Jest to Popek Stifler.
A.
Także minus trzydzieści punktów, gratulacje.
Jakim symbolem oznaczamy pierwiastek chemiczny tlen?
O.
Dwa.
Świetne. Tak, o, to jest O, bo O dwa to już chyba nie jest tlen.
Bo
Dwutlenek.
To jest dwutlenek.
no, to było podchwytliwe pytanie, bo tu ktoś powiedział dwa.
No widzisz? Widzisz, jak ci można podpuścić bąbel łatwo?
Ktoś tu dwójkę podrzucił.
Dobrze na ruchy.
Czemu ja miałem jakieś pytanie Rafoniksa, on ma z chemii?
Teraz wytypujesz.
Teraz Dajczman.
Dajczman typuje, kto odpowie.
Tak.
No to na siebie.
Na siebie.
Siebie. Ile to jest dwa plus dwa razy dwa?
Sześć.
Gratulacje. Jest to poprawna odpowiedź.
Poprawna odpowiedź. Hubert Dajczman, sześćdziesiąt punktów.
A. Może...
Idzie zdecydowanie na prowadzenie.
No to już y, po prostu następną osobę, tutaj y, Ka- Kamila.
No to Kamil Minda. Kamilu, który miesiąc ma dwadzieścia osiem dni?
Luty?
Zła odpowiedź. Każdy miesiąc ma dwadzieścia osiem dni, łącznie z lutym, tak?
Kurde.
Brianie, kolejne pytanie.
Bo ja nie wolę. Nie lubię imienia Brian.
Dobrze, panie Bojanie. Ile żeber ma człowiek?
trzydzieści dwa.
Byłeś bardzo blisko, ale niestety nie. dwadzieścia cztery.
Alanie, drogi, co jest stolicą Australii? To wie.
Nie wiem.
Dobrze, jest to, teraz słuchaj, Canberra.
No.
Czyli jednak wypowiedziałeś. Kto napisał Pana Tadeusza?
Bumbelos, no takimi pytaniami chcesz mnie zaginać?
<laughs>
Adam Mickiewicz.
Bardzo dobra odpowiedź, Marcinie. trzydzieści punktów dla ciebie.
Na siebie.
Marcin Najman na siebie.
Zawsze wszystko biorę na siebie. Kurwa.
To ile planet ma Układ Słoneczny, Marcinie?
To się zmieniło teraz, bo jedna straciła status.
Oczywiście i też mamy to zaktualizowane.
Dziewięć?
Niestety nie, osiem, ale dziewięć było kiedyś.
Ale poczekaj. Dzie- a było? A było dziewięć.
Było dziewięć. Tak.
No widzisz? No i mówiłem ci, no i mówiłem ci, że to nie jest jednoznaczna odpowiedź.
No ale przed chwilą
Proszę zaliczyć to w tej chwili. To, ale, ale, ale to, że jest osiem, ale to o, ale osiem jest dopiero od pewnego czasu, od niedawna.
nie mogę ci tego zaliczyć, ale sam się, ale sam się wyfarmazoniłeś.
Ale chodziło nam o to, ile jest teraz aktualnie.
No właśnie, chodziło nam o zaktualizowaną status planet.
A zawsze w szkole nas uczono, tak. Że dziewięć, rozumiesz?
Tak.
Ale sam, sam wytłumaczyłeś, a...
Proszę to zaliczyć, bo ja uprzedzałem, że jest zmiana.
Ale dobrze, ale dobrze wiecie, panowie, że szkoła mało wam dała w życiu.
No i widzisz, jakie farmazony.
Tak samo jak i informacja o planetach.
A może myślałeś, że dziesięć?
Nie, ja tak nie myślałem. Jakbym tak myślał, jakbym tak myślał, to bym chyba tak powiedział, nie?
Ale my tego nie wiemy. Ale wtedy byś powiedział.
Jakie pierwiastki odkryła Maria Skłodowska-Curie?
Proszę nie podpowiadać.
Polon
I raz.
No ale to gdzie to?
i rad.
Najman
No ale Marcin,
Dziwne, dziwne, dziwne.
Co podpowiada? Jak podpowiada?
pięćdziesiąt minut.
Myślę, że tutaj inni
Marcin.
A ty kurwa
Nic nie
uczestnicy mogą mieć
musisz od razu gadać, co
słyszałem.
pretensje.
podpowiada, to ty zwariowałeś?
Łysi się zgadali, ty.
Ej, ale, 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 no dobrze, Bartek, zaliczamy, bo nie jest to twoja
Dziwna sytuacja.
Oczywiście, że tak.
wina. trzydzieści punktów.
Dobrze powiedział chłopak.
Dobrze, że nie odpowiedziałeś trenbolon.
O.
Wezmę na siebie.
Z jakiego kraju pochodzi tango?
Kto?
Tango.
Tango. Z jakiego kraju pochodzi?
Z Argentyny.
Świetna odpowiedź.
Na siebie.
W którym roku Polska wstąpiła do Unii Europejskiej?
To do mnie jeszcze, nie?
E, tak.
Zgadza się, musiałeś na siebie.
W dwa tysiące czwartym.
Brawo.
Chyba że mi to ściągnie i bez ucha będę.
Co oznacza słowo confident po angielsku?
Osobę taką śmiałą, pewną siebie?
Mogę zaliczyć to pytanie, jest to poprawna odpowiedź. No panowie tu patrzą ze złością.
No chłopie, no jakie ty pytania
Tuszol, Tuszol kiwa
Nudy już.
zadajesz?
głową.
Chłopie, co za pula jest?
No mnie zaraz coś... No co to jest w ogóle?
No mnie też, zaraz...
I jest wyraźnie, jest wyraźnie zdenerwowany.
Zaraz
Weź mu zadaj pytanie, co Rafon powiedział, nie, no na
To może...
Ta.
ostatnim streamie. Dlaczego jesteś taki ojcem chrzestnym, kurwa?
Tak, to prawda, to...
O kurde. Mocny nic.
To dawaj jakieś pytanie z no.
Ciekawe, co wylosujesz.
Co, co oznacza słowo confident?
To już było.
Teraz ja ciebie zobaczę, zostawię na minutkę.
Co oznacza słowo confident?
No to już było.
No, no, no.
To było. Komu przyznano pierwszą diamentową płytę w Polsce za rapowy album?
Nie wiem, nie słucham rapu. Nie wiem, Crack House, nie wiem. O.
Donata Równonoc.
Super.
Komu przyznano pierwszą diamentową płytę w Polsce?
Czy wy macie
Kurwa, panowie, panowie.
Dobra, lecimy dalej, bo mnie nie było.
Wy kurwa coś spaliście do chuja, czy co?
Byłem, byłem A F K, byłem A F K, byłem A F K.
Dobra, dobra. Dobra, ja, słuchajcie.
Byłem A F K, panowie.
Ty! Dobra, czekajcie, żebyście wiedzieli. Ogólnie mieliśmy tutaj po prostu troszeczkę małych problemów na reżyserce. Oskar Wierzejski, wymień trzy tytuły filmów, w których grał, grał Leonardo da Vinci.
W żadnym Da Vinci nie grał.
Bardzo dobra odpowiedź.
Świetna odpowiedź.
No i to jest normalne pytanie, a nie.
Nie, no.
Bo łatwe?
A wiesz, A wiesz, kto miał pierwszą
No, no w miarę łatwe.
No, no, to co?
płytę platynową?
Nie.
Kurwa, no. Donatan.
Ja bym, nie wiem, strzelał, nie wiem.
Musimy techniczną sprawę jeszcze zrobić.
No,
Dobra, dam Tuszolowi, bo on już ma przerąbane.
O. Tuszol, pytanie, w jakim oceanie zatonął Titanic?
Spokojny.
No błędna odpowiedź. Atlantycki. Może w takim razie polecimy do y, Mindy teraz.
No dobrze, Polećmy
Tak.
A dlaczego?
do Kamila.
To masz Co to za jakieś
Ale to jest to dziwne, bo to takie przeskoczenie zasad.
A to jakieś
No troszkę przeskakujemy, ale kogo to interesuje? Robimy to w dobrej...
Jakieś specjalne zasady są?
Nie no, teraz młody powinien być.
Dajczman nie było,
Młody odpowiada.
No to może być Hubert, tylko on ma sześćdziesiąt punktów, a chce dać
Chcieliśmy dać szansę.
No ale co, ale to będziesz zmieniał.
ty- Ty się
A, a on ma sto dwadzieścia, to to w ogóle się...
Jaki jest najdłuższy polski serial pod względem nieprzerwanej emisji i liczby odcinków?
No jakieś miłosne, M jak miłość, Barty Szczęścia, tak?
No to no, No to niestety nie są to te seriale.
To nie To, to nie to.
Nie są to te seriale, jest to Klan.
Jaki jest największy ocean na świecie?
Spokojny.
Sugerujesz?
Spokojny. Kolejne pytanie dla żandarma Kamila Mindy.
Byłego.
Zgadza się.
Byłego żandarma.
Jaka planeta obraca się najszybciej wokół własnej osi?
W Układzie Słonecznym, tak? Nasza.
Nie, k***a. W, w gwiezdnym, w, w układzie gwiezdnym.
W naszym układzie.
Wenu, Wenus.
Niestety nie jest to Wenus, a jest to Jowisz.
Jest to Jowisz.
Jowisz.
Ile kątów prostych ma prostokąt?
Cztery.
Dobra odpowiedź.
Gratulacje.
Jaki jest najtwardszy minerał na świecie?
Diament.
O, gratulacje.
Bardzo dobrze, trzydzieści punktów dla ciebie.
Następny, nie przedłużajmy.
Ile sylab ma słowo prawilny?
Trzy.
Gratulacje, jest to świetna odpowiedź.
Gratuluję. Wymień wszystkich sąsiadów Polski.
Niemcy, Czechy, Ukraina, Białoruś, Słowacja i Litwa.
Kurwa, komin.
E, I
Jeszcze jeden.
Dwa.
To wszystko? No jeszcze jedno, takie w sumie małe, ale jedno z największych.
Najmniejsze.
Dużo
Jest to małe, ale jednocześnie największe państwo.
Dajmy trzy sekundy.
No Rosja. Nie.
Brawo.
Dobrze.
Bardzo dobrze.
I teraz pytanie jest jakby zaliczone.
Next.
Panowie, ale wiecie, że wy ze mną pojechaliście tutaj. Ja powinienem mieć sześćdziesiąt punktów, mam zero.
Państwo jest najmniejsze na świecie.
Zobaczymy, czy to dobry cesarz
Pod względem powierzchni.
Luksemburg?
Nie. Nie, ponieważ jest to Watykan. Minus trzydzieści punktów dla Marcina Najmana.
I taki z ciebie obrońca Jasnej Góry.
Figo Fago.
I taki obrońca Jasnej Góry.
Odpowiada, a sam nie zgadnie.
Jaka jest najdłuższa rzeka świata według pomiarów?
Nil?
Bardzo dobrze.
Jaki jest najwyższy szczyt w Polsce?
W Polsce?
Tak.
Zakopane.
Kur... Nie wiem, rysy jakieś.
No dobrze, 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 dobrze.
Dawaj na siebie, Tuszol, dawaj na siebie.
No to dobra, na siebie.
Kim był Mikołaj Kopernik?
Astronomem. Na siebie.
No to kolejne pytanie to kto w świecie współczesnych zwierząt składa największe jajo?
Struś.
Bardzo dobrze.
Brawo. Fantastycznie. I wracasz już tutaj prawie że na top.
Eee,
Czemu znowu dziewięćdziesiąt? Kurwa, ale jadą z tobą.
No wracam, jak jest dalej tak samo. To
Ale oni robią
Minus trzydzieści dajcie mu!
Dajcie Tuszyńskiemu dziewięćdziesiąt punktów.
Tak. Przeze mną zrobili to samo.
Minus trzydzieści.
Tak.
No.
Teraz ta.
Dobrze, no to kolejne pytanie, czy na siebie, czy na kogoś innego?
Nie, Chyba minus trzydzieści powinno być, ale może być, jest dobrze.
Nie, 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 zero jest.
No jak zero, no kurwa, trzy razy dobrze odpowiedziałem, tak?
Jest git, zero. Tak, tak, dobrze, dobrze.
Kto został prezydentem w tysiąc sześćset dwudziestym roku, jeżeli chodzi oczywiście o Polskę? tysiąc sześćset dwudziesty.
No to nie było wtedy prezydentów.
O, także- Tak?
Bardzo dobrze. Nie, już nie mamy pytań. Już nie mamy pytań.
A tutaj? Tu, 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 tu,
Panowie, kurwa, już zastanówcie, co wy gadacie.
To już, nie, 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 to już było, to już było.
Idźcie, ty, wyjdźcie na chwilę i uzgodnijcie.
Dobra.
Musimy wyeliminować jedną osobę, która miała najmniej punktów. No i mamy Mindę i Najmana.
Z takimi zasadami to ja wam powiem, to wy daleko nie zajedziecie.
W minutę zagłosowało dziewięć tysięcy osób na ankiecie. To bardzo duża liczba uczestników. Mianowicie za tym, żeby odpadł nie kto inny jak Kamil Minda. No wybacz.
Naprawdę nie wierzę w to.
No niestety, Kamilu.
No, dali szansę.
Dziękuję, Kamil. Powiedz mi, czy byłeś farmazonem?
Nie mogę ci tego powiedzieć.
A nie musisz powiedzieć.
Nie mogę, nie mogę.
Musisz, musisz.
Muszę?
Tak, tak. Czy byłeś?
Tak, byłem farmazonem. Żartuję, nie byłem.
Dobra.
Ty, ale Bąbel sam ustał farmazona, jaki udajesz już byłeś?
Aż mu wszyscy razem będziecie typować farmazona.
Farmazon.
Kurczę, no ciężko tak po pierwszej rundzie stwierdzić, no Hermes y, no, ma dużo punktów, ale nie miał jakichś ciężkich pytań. Także no trzeba eliminować y, najmocniejsze ogniwo, tak? Także Oddaję głos na niego.
Dobrze, czyli
Ja bym Bojana typował.
Bojana?
No.
No
Bojan.
Jest taki podejrzany.
Brian Bojan, Brian Bojanko,
Po prostu mądry.
Tak, podejrzany
Brian Bojanko otrzymuje strzał
Właśnie chyba też właśnie na Bojana. Tak takie przeczucie.
na Bojana?
Na Bojana.
Drugi strzał w Bojana. Ciebie jest
No, żeby się uratować, to może chyba Hermesa niestety.
Nie, idę za większością, idę, idę, stawiam na tego, na...
Dwa, to
Jak jest dwa,
Ale ja...
A podobno jesteś mądrzejszy.
ale ma- Chodzi mi, że nie, że największy ma, najwięcej ma punktów, nie?
No dobrze, czyli trzy punkty na Bartka Hermesa.
Jarosław Psikuta.
Czyli?
Czyli
Os...
Bojan.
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 trzy trzy.
Mamy remis.
trzy trzy Bojan. No i Bartek, tak naprawdę.
Wiadomo.
Bojanko. Brianie Bojanko, niestety, ale odpadasz. I pytanie do ciebie. Czy byłeś...
Y, może w tym miejscu powiedz.
Okej.
Pytanie do ciebie, czy byłeś farmazonem?
Nie.
Nie byłeś.
Nie
No to farmazon nie został wyeliminowany.
Dawaj.
Po co idą dresy do lasu?
Na grzyby.
Poziomki. Zaczynamy drugi etap!
Runda druga, owczy pęcz. Będziecie odpowiadać teraz na pytania z kilku dziedzin, a najpopularniejsza odpowiedź to ta, którą wytypowali nasi ankietowani. Jacy są według ciebie najwięksi zadymiarze Fame M M A?
I im wyższa odpowiedź, tym bardziej punktowana.
Tym więcej punktów. Ja wiem, co to jest familiada.
Zgadza się, fantastycznie.
No. Marcoń?
Ping!
Nie ma.
Jak?
Jak nie ma? Jest.
Ja
Nie
Nie ma.
Co, ty, Co wy, co wy robicie w ogóle za jaja?
Nie ma.
W ogóle?
Jest.
Przecież ja, ja już teraz to rozumiem.
Jest, ale, nie ma.
Że tu się nie da odpowiedzi.
Nie ma?
To jest czy nie ma?
Nie ma, nie ma.
No jak nie ma? No?
Nie ma.
No, no,
Nie pojawił się. To nie ma.
no nie pojawił się.
To jest tak z tymi...
Nie ma.
Punkty jakieś dostajemy czy coś?
Ale nie.
Trafimy?
Panowie, czy to jest jeden wielki farmazon?
Kurde, jak robicie tak, to nie wiem. Roger Sala?
Poprawna odpowiedź.
Potężny zadymiarz!
Jest
Jest to poprawna odpowiedź, jest to najwyżej ankietowana.
No nie,
E, sześćdziesiąt punktów dla Oskara Wierzejskiego.
Najwięcej jak ty ankietowanym odpowiedziało, że jest to Roger Sala. To jest lepiej widzą, czy teraz e, Oskar bie- może wziąć na siebie, czy może dalej?
E, tak, lecimy.
raczej, raczej nie, raczej dalej.
Znaczy,
Jak na siebie?
Nie, dalej.
Familia, jak na siebie? Wy sobie na bieżąco wymyślacie zasady, czy co?
Panie Dajczman! Panie Dajczman!
Lexi.
Lexi Chaplin?
Mhm.
Niestety nie mamy. Błędna odpowiedź.
Ja to myślałem, że ja, ale nie powiem na siebie, bo dziwne macie.
Ale uważasz się za jednego z największych zadymiarzy Fame?
Czyli może nie, ale ja mówię, że jestem taki, że ja mówię, kurde, mm, prawdę, nie?
A czy jesteś ikoną?
Nie uważam się za takiego. Tego pędzla nie ma, ale sądzę, że go nie lubię mojego byłego oponenta. Chociaż brał sobie do pomocy ojca, to, to na Ferrariego stawiam.
Amadeusz Ferrari? Czy mamy go tutaj w naszej...
Myślę, że może być.
Powinien być.
Troszkę poddymiał.
Ale niestety jest to błędna odpowiedź.
Panowie, no przecież wy nas robicie jawnie, nie powiem w co. No,
A czy uważasz się za jednego z największych zadymiarzy?
no pewnie. No i dawaj cesarza.
Marcin Najman?
Czy jest to Marcin? Jest!
Szóste miejsce, dziesięć punktów.
No.
No jak jest ten Roger, to nie wiem, to może wariat Radek?
Wariat Radek.
Jest! Za pięćdziesiąt punktów!
A kto to jest wariat Radek?
Co to jest w ogóle ty?
No właśnie o to chodzi, że nie wiecie.
Jest to wariat Radek.
Ale kto to jest ty?
Dlatego tu
I...
Eee!
Dobra, głosujemy na niego. No je farmazonem.
Daję, stary.
Ale no, akurat...
To się zdziwicie, nie?
O,
No naprawdę!
Dokładnie tak powiedziałby farmazon. Denis Labryga, Don Kasjo i bonus B G C. No, niestety, Marcinie Najmanie, musimy cię pożegnać, no bo masz najmniejszą ilość punktów.
Spoko, przecież, przecież nie będę z takimi farmazonami dalej gadał. Mówię tu o was.
Bardzo dobrze, bardzo
A, sorry, sorry Marcin, wybacz. Jeszcze mamy trzy takie same y, pytania, tak więc jeszcze z nami zostajesz.
Co
Jest, jest, tak! To jest,
Ja pierdolę,
On tak teraz doczytał, że trzy rundy jeszcze będą.
O, ty nie spędziłeś ostatnio czasu z Adamkiem?
Mówiłem Jacy są najpopularniejsi polscy influencerzy na Instagramie?
Karol Wiśniewski-Fris.
Karol Wiśniewski-Fris.
Okej.
Czwarte miejsce.
Lexi?
Nie.
No to ogólnie pewnie to jest wpisane, ale to nie można tak uznać za influencera, ale pewnie jest Robert Lewandowski.
Bardzo dobrze.
Ale czy nie można? Też ma duży wpływ na ludzi. Też jest osobą,
No tak, no tak, ale...
Oczywiście. Jest to...
która ma influence.
Jest... Dawaj, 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 Alan.
To i ten, i Szczęsny, nie wiem, ty.
Wojciech Szczęsny.
O!
Bardzo dobrze.
Dobrze przekminione.
Drugie miejsce. Bardzo bym prosił.
Całkiem dobra dedukcja.
O.
Wersow.
Bo nie wiesz.
Wersow. No, niestety.
Nie, to ja bym powiedział Majewski może.
Kto to jest?
Ojej.
Szymon Majewski?
Też duży influencer, bardzo duży twórca, ale jednak
Nie no, moje...
Jak to jest?
dużo mniejszy niż...
To idąc...
Taki z siłowni też.
Ale Bartek, idąc logiką, to już by lepiej było wziąć Dane.
To my mamy... Pan...
Zusję, Anna Maria Sieklucka
Sieklucka.
Co to Anna
i Anna
Co to jest?
Maria?
Lewandowska.
Co to jest?
Teraz mamy najczęściej zamawiane pizze. Bartek, lecimy od ciebie.
Z ananasem i z szynką.
O,
Mm, hawajska.
Hawajska, tak?
całkiem...
O.
dziesięć punktów.
Margarita.
No, to, to, to dosyć taka odpowiedź całkiem,
Margarita.
No.
całkiem
No.
Kurwa, ja chciałem powiedzieć
celna.
No.
Margarita.
Odpowiedź potrzebna, żeby wyjść z bańki ujemnych punktów.
Żeby wyjść na farmazona! Żeby wyjść na farmazona!
Tak. Panie Alanie, teraz twoja...
Ja to to samo lubię. Wczoraj chyba jadłem nawet, więc e, capricciosa, ser, szynka, pieczarki.
O, to może być
Capricciosa trzecie. czterdzieści punktów dla
Ja, ja, ja bardzo lubię, ja bardzo
coś,
Alanika.
lubię.
coś ostatnio wysoko zrobiło te punkty.
Nie, bo ja bardzo lubię.
A ja widziałem, że na trzech ostatnich storkach miałeś y, pepperoni.
Było,
A to ci
Ej,
było, było, było.
Pierdolę, ty.
ty, jak ty pepperoni pizzę.
I jeszcze, jeszcze stary na cienkim cieście.
Ty.
Było, było.
Ty sobie tam żyj w swojej ka capricciosowej bańce, a my prosimy do
Było, było, ja widziałem.
Bomber, jakie gierki
Huberta Dajczmana.
Podejrzane.
Hubert!
psychologiczne, bombla!
<clears throat> No to z tym.
Mm.
Salami.
A, s...
Ale to jaka to jest pizza? Jaka pizza? Bo z salami to mam...
Salami.
Salami.
No to, no.
E, czyli pepperoni chyba.
Ale to
Pepperoni, tak, no.
Salami to samo.
tak, no.
Pepperoni a to salami to nie jest to samo.
No tak, no.
No to nie jest to samo, no. No dobra, no, można zaliczyć, no, bo to raczej zawsze jest pepperoni, nie?
Pepperoni, gratulacje, zaliczamy. No salami to pepperoni. Dużo.
W sumie mogę powiedzieć, że na ostro?
No nie do końca, chyba że tak nazwiesz.
Jakiś diabola czy coś w tym stylu?
O, to, ta, tak, za, o,
To, to, to.
Diabola!
zaliczyli tobie.
Pojawiła się.
Poja pojawiła się, to znaczy, że jest.
No.
trzydzieści punktów dla ciebie.
Rzeźnicka.
Rzeźnicka. Niestety nie.
Ale,
Uzupełniamy, to była pizza cztery sery.
no to ciężkie, ale nie ciężkie.
Niby proste, ale jednocześnie nie. Sześć miejsc, gdzie zabrać dziewczynę na pierwszą randkę.
Do restauracji.
Restauracja jest tutaj.
Myślę, że będzie to wysoko punktowana odpowiedź.
Moi drodzy, do restauracji pięćdziesiąt punktów.
Oskar Pampa.
Nie wiem, taki klasyk to do kina chyba, nie?
Kino. Ale kino.
Na spacer.
O.
Na spacer. Czy mamy taką odpowiedź? Oczywiście, że mamy.
Brawo.
Czwarte miejsce. Alanik Kwieciński.
Nie przyszło mi coś takiego przez myśl, to jest głupie.
Ale możesz powiedzieć, dawaj.
Nie no, dawaj to jak uważasz.
Inaczej. Alanik, gdzie,
Ale moja, moja, moja kobieta się wkurzy, ale kiedyś, kiedyś tak robiłem.
gdzie zabrałbyś swoją kobietę na randkę?
Na karanie do chaty.
Na chatę?
O!
Na karanie.
I to jest pierwsza odpowiedź.
I no!
<laughs>
Brawo!
Ty!
No powiem, ale powiem szczerze tak.
Podejrzane, ale tak
Bo zaczynam, zaczynam.
Powiem tak.
Nie, żartowałem.
Ale Alan, Alan,
Chyba nie.
Nie, nie, nie.
jest to podejrzane.
Nie.
Nie farmazonem, gdyby powiedział to ktoś inny, ale wiem, że ty akurat najpierwsze to wziąłbyś na karanie, no to
Jak to gdzie? Na tańce, no, na dyskotekę.
na koncert. Mamy coś takiego.
na koncert.
No. Można powiedzieć.
No, to wszystko, no.
Tak.
Tak, czterdzieści punktów dla Marcina Najmana.
Wszystko.
Nie wiem, na basen?
Na basen, czy o. mamy taką odpowiedź? Niestety nie mamy, jest to błędna odpowiedź.
Fast food. Pum.
Fast food.
Że co?
I w ten oto sposób kończymy rundę drugą. Tak więc Marcinie, niestety, ale jeżeli chodzi o punktację, no musimy cię pożegnać.
A czy mogę...
Marcin nie był farmazonem, tak więc farmazon jest w grze. Panowie, głosujemy teraz na możliwego farmazona.
To znaczy ja z- zmieniam trochę tok myślenia, tak sobie wydedukowałem.
No jest.
<clears throat> Bardzo mocno promujecie galę młodym i mogliście uznać, że to będzie bardzo dobry pomysł, żeby zrobić go tym farmazonem. Także stawiam na Huberta.
Też obstawiam Huberta.
Ale to jest, to jest niezła dedukcja.
Też obstawiam Dajczmana, no.
No Dajczman. Panie Dajczman.
Dobry aktor z niego jest.
Dajczman dwa uderzenia.
To może być.
Pan Bartek Hermes jest farmazonem na sto procent.
Ty chuju.
Pan Bartek Hermes.
Bartek Hermes, uderzenie tutaj.
No ja stawiam też na, na młodego, nie?
To jest up.
Hubercik.
No musisz powiedzieć, czy jesteś farmazonem, Hubert?
Mam wyjść teraz?
Eee, no, nie.
Zapraszają, później wyganiają. Nie jestem, no.
Ale po, nie, nie jesteś?
Nie jesteś?
Nie.
Nie?
Nie?
Nie.
Poważnie?
Poważnie.
Serio?
Co ty gadasz, ty?
Był.
Nie, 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 przy Farmazonie.
Byłeś czy nie?
Był, był.
Nie.
Poważnie.
Nie, nie, nie.
Nie.
Bo my musimy wiedzieć.
Ale...
Ale to kurwa wy nie wiecie? To...
Co oni nawet nie wiedzą?
E, on nie jest far farmazonem, nie? Dobra, dobra.
Nie, bo to jest reality show.
Nie jest, nie jest.
Nie, weź powiedz szczerze, ty.
To jest reality show, panowie.
Hubert, Hubert.
To jest wszystko na żywo.
Powiedz szczerze, powiedz szczerze, ty.
Nie jest, nie jest, poważnie, nie jest.
E, nie jest, nie jest farmazonem.
Przejdźmy do trzeciej rundy.
O.
Kiedy Warszawiak ma rację? Mazowsze.
Ale to by było na tyle, jeżeli chodzi o tą rundkę. I teraz przechodzimy do e, etapu eliminacji.
Oskar.
Oskar Wierzejski? O, do kogo zagłosuje Oskar?
Podpadła ci ta pizza, nie?
Kurde, nie wiem, wahałbym się, ale...
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
Właśnie ciebie bym nie dał, Alana bym dał właśnie.
No, technika.
Alan Kwieciński. O, ciekawe.
No, ciekawe.
Ja bym, kurde, mówił albo, albo Oskar, albo on. I nie wiem właśnie.
No i ciekawe, czy posłużysz się teraz umysłem strategicznym.
Bo teraz poza... Ja na Oskara.
Czyli strategicznie wytypowałeś Oskar Wierzejski, który w tym momencie
Oskar Wierzejski i Bartek?
No, no Oskar, no już.
Niestety tak to wyszło. Oskarze, czy rzeczywiście byłeś farmazonem?
No nie!
nie byłeś!
No nie, by- no, no nie byłem!
O kur...
Gratulacje. I to nie jest łatwe.
Pikseloza.
I to nie jest łatwe, wymaga wiedzy ogólnej, a w szczególności tej o fame.
I, I teraz zaraz zobaczę.
Musisz powiedzieć, co ten kadr przedstawia.
Tak, on się będzie zbliżał i co chwilę będzie odkrywał coraz więcej i więcej.
Oddalał się będzie.
Tak, oddalał, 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 no.
A, oddalał się. Oddalał się.
Kto się na tym obrazku znajduje, moi drodzy? O.
Najman, Najman, Najman.
Najman, Najman.
Bartek Hermes pierwszy, brawo!
Dzięki.
Jest to nie kto inny jak Marcin El Testosteron Najman.
Najman. Skupcie się.
Skupcie się, panowie.
Całkiem świeży kadr.
Ma nie więcej niż pół roku.
Ale może ktoś z was już za chwilkę będzie wiedział, bo odkrywa się coraz więcej.
Ja wiem, ufoludek.
Uwaga.
Bardzo dobrze, Alanik.
Gratulacje.
Kolejne punkty dla ciebie. To prawda, co prawda to może być również rzecz, to wcale nie musi być postać.
To jest pizza?
Pizza to co prawda nie jest, ale idziemy w blisko.
Pierogi!
Bardzo dobrze, Bartku.
Widać.
Faktycznie.
Ze skwarkami.
Myślę, że tutaj jedna z was, jedna z osób może
Jakaś kobieta na pewno.
Dyna jaka.
wiedzieć w szczególności.
To może być jakiś wasz znajomy, a może jednej osoby znajomy, a może jest to jakaś kobieta, bo nie ma co ukrywać, że
Albo znajoma, może kobieta, bo ma takie włosy.
Marcoń? Nie.
Bandura!
Balandura.
O!
Bandura!
Bartek Hermes jako pierwszy powiedział
No.
Bartek Hermes Bandura i to jest Bandura.
Bandura,
A kolejną postacią no jest duży influencer, twórca internetowy, który
Freeze.
który no
dużo sobie w ostatnim czasie zdobywał.
dużo zdobywa ostatnio.
Co prawda Frizem on nie jest, ale blisko mu do Friza.
Patec?
Meduza.
Patec?
Patec, padło tutaj patec.
Patec, wariatec, bardzo dobrze.
O kur... Ja to nawet nie znam.
Patec, wariatec.
Łukasz Tuszol-Tuszyński.
Nie wariat Radek, co prawda.
Szachta.
Denis?
Denis... Y...
Szachta.
No ale jaki?
Jaki?
Denis Załęcki.
No ale tak,
Nie.
Labryga?
Nie no, Łukasz, powiedz, bo tutaj powiedzieć
No.
no Załęcki.
pierwszy.
Nie.
No nie.
Nie?
Denis Labryga.
<laughs>
Ale tak, jest to Denis, co prawda Labryga tutaj, panowie.
Byłeś blisko, ale daleko.
Byłeś blisko. Jest was trzech, no to eliminujemy.
Eee... <laughs> Nie no, Hermes.
Ciężki wybór. Bartek Hermes otrzymuje bombę od Tuszola. Alanik.
Ja też na Hermesa.
Alanik, Bartek Hermes.
Mogła...
Bartek, no niestety, niezależnie co wybierzesz, to może teraz tak, powiedz tylko ludziom, kto według ciebie jest farmazonem.
No i to już...
Alan.
A czy ty jesteś farmazonem i byłeś nim?
No nie.
Nie.
Yeah.
Jesteś.
Bartek nie był farmazonem, moi drodzy. Dziękujemy, Bartku. Świetnie sobie poradziłeś.
Co ty gadasz?
Niesamowita wiedza. Y, czy może wiecie, jak nazywa się wymarła rasa konia?
Czemu ja mam ciemno?
Koń zwalony.
Koniec. Ale nie jest to jeszcze koniec, bo za chwilę.
Koń zwalony.
Bardzo bym was teraz prosił tutaj na wycentrowane kubiki, ponieważ zbliżamy się do finału, czyli będzie tutaj Łukasz Tuszol-Tuszyński oraz Alan Alanik Kwieciński. Jeden z uczestników będzie mieć przed sobą pudełko, którego zawartości nie widzi drugi.
Tak, pudełko kłamcy. I ty możesz go oszukiwać, ale nie musisz. M- musisz...
Ale chwila, ja to, ja to wyjaśnię, spokojnie.
No wyjaśnij.
Teraz tak, ty, Tuszol, nie mówisz na razie, co tam jest. Za chwilę do tego przejdziemy. W każdym razie gracz z pudełkiem opisuje przeciwnikowi przedmiot, który widzi przed sobą w pudełku. Czyli na przykład kształt, jaka jest tekstura tam na tym, tym, jakie jest zastosowanie i tak dalej. I teraz możesz zrobić coś takiego, że możesz powiedzieć, co tam naprawdę masz w tym pudełku, albo okłamać i powiedzieć, że jest to coś całkowicie innego. Wygrywać.
No to mówię albo mówię prawda, albo fałsz, tak?
Tak, i to jest B O trzy na zasadach B O trzy, czyli yy, najlepszy, yy, mamy trzy T, nie?
No, no, no.
Trzy przedmioty.
Tak.
No dobra, no to powiem ci tak, ale ja bym cię w życiu nie ukłamał, dobrze o tym wiesz. Z dwóch y, rzeczy zrobiony.
No.
Trochę drewna, trochę materiału.
Mhm.
W sumie są jeszcze jakieś sznurki.
<laughs>
Yy, ładne to jest, ozdobne.
Mhm. Mogę już powiedzieć? Bo widzę, jak mu ga powieka.
Mhm.
<laughs> Kacapoły. Kłamie.
Czy, czy kłamiesz?
Nie.
No to wyciągnij przedmiot. I rzeczywiście, rzeczywiście był to normalnie wachlarzyk po
Jest materiał, drewno, sznurki, wachlarze.
Wach.
prostu.
Mogłeś, widziałeś kiedyś coś takiego w ogóle?
Co?
Widziałeś kiedyś coś takiego w ogóle? Bo tak patrzysz na tak sroka w gnot.
Widziałem, nie?
<laughs>
To opisuj.
To jest... Hmm.
Co to
No nie wiem, jak to,
Już widać,
może być?
jak to napisać nawet, nie?
już widać, że chcesz ja zrobić.
Znaczy, mo można zobaczyć dużo rzeczy przez to, nie? Mm. I se po, i se ten.
A z jakich materiałów to jest zrobione?
Z różnych ich.
Ja... <laughs>
Ała.
Troszkę, kurde, metalu, troszkę, troszkę plastiku.
No nie, ale, ale, mu,
A szkło jest?
Co?
ale musi dać jakąś klucz, coś
Szkło jest?
Szkło?
kluczowego.
Szkło jest? Jest kolor czarny?
Jest.
A to jest jakiś przedmiot użytku codziennego?
Mm.
Na co? Specjalistyczne jakieś.
Czy no nie wiem, kurde.
O,
Dziewczyna, dziewczyna by sobie podeszła, coś by sobie zobaczyła, kurde.
To...
ale, ale to inaczej, powiedz,
Ale to...
No i ma, ma, ma ten, jak wydaje się o części, to ma i plastiku troszkę i, e, i troszkę metalu, wie.
powiedz, co to jest tam.
No dobra, do czego to służy?
Yy, edukujesz się tym, ty.
Ale możesz powiedzieć nawet nazwę tego przedmiotu. To jest luz.
Co?
Jasne, możesz powiedzieć, co to jest.
Tak?
No jasne.
Ale, ale nie musisz.
Mam tu, okula- mam tu okulary, mam tu okulary, nie?
Ale jak powiesz, że to jest but, to... <laughs>
I trochę metalu i plastiku jest, więc i, i powiększysz.
Jakieś markowe są?
Co?
Markowe jakieś?
Nie, zwykłe laki. Powiększają, to mówię, że dziewczyna nieraz podejdzie i powiększy sobie, nie? Więc ten.
No myślę, że prawdę mówi.
Prawdę? Pokaż teraz ludziom y, przedmiot.
<laughs> Ej, czemu?
Jest to mikroskop, mój drodzy.
Mikroskop, chuj.
Dobrze, bo y, ja pójdę po niego.
Dobrze, dobrze.
Mocny jesteś, stary. Że ty to nieświadomie, stary, jesteś tak śmieszny. Zacznijmy opis.
No, chciałbyś jakieś pytanie zadać, czy mam ci opisać?
Opisz, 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 no.
Yy, z metalu, prawdopodobnie jest jakiś mosiądz. Na starych zdjęciach yy, do ucha sobie to kiedyś przykładali.
Taki ma kształt?
Może sobie to w- wsadzić i zatrąbić.
<laughs>
No, taka stara trąbka do pierdzenia.
Mhm. Mhm. Prawda.
Dobrze.
Bardzo dobrze.
Trąbka.
No.
Alanik, wygrałeś w takim razie.
Chciałem go pod... Ale się nie dał.
U- udało ci się, no wygrałeś.
Wygrałeś! Tak.
Jesteś far...
Wszystko,
Albo nie jesteś.
Jest.
Albo jesteś.
I teraz jesteś farmazonem.
wszystko?
Jesteś far...
Alan, czy przez całą grę byłeś farmazonem?
Tak.
O!
O, wielka, wielki umysł.
Mocne. Brawo dla Alana.
Ale po pierwszych trzech rundach bym nie powiedział w ogóle.
W życiu. W życiu.
Nie, ty, ale zobacz, nie dość, że wygrał, to jeszcze był farmazonem.
To jest
I utrzymał się przez cały ten czas.
Tak. No i dlatego mówię, jesteś złotym dzieckiem.
No, jesteś złotym dzieckiem.
Jesteś złotym dzieckiem.
Fantastyczny występ. Dziękujemy. Było fantastycznie, Michał.
Dziękujemy bardzo.
Fajnie się prowadziło z całą show.
Tobie również. Może jakiś suchar na koniec?
Gdzie się spotykają dwie ściany? W sumie łatwe. Jak to gdzie? W kącie! Dziękujemy! Farmazon!
Fame Farmazon, dziękujemy, do widzenia.